Witam Cię serdecznie. Dzisiaj poznamy nowe słowo kluczowe o nazwie let, które pozwala nam zadeklarować zmienną tak samo jak var, tyle że wtedy zmienna zachowuje się troszeczkę inaczej. A tutaj masz podsumowanie tego, w jaki sposób się zachowuje. Ogólnie lepiej się zachowuje, jest bezpieczniej. Jeżeli masz duży kod, jest mniejsza szansa na to, że się popełni błąd. Także teoretycznie najlepiej by było stosować zawsze let. Natomiast jeżeli chcesz rozumieć dlaczego, w ogóle czym jest na przykład też hoisting, to zapraszam Cię do lekcji. Stwórzmy sobie zmienną o nazwie imię i przypiszmy do niej piękne imię. No i teraz idea jest taka, że stworzyliśmy ją z pomocą var. Aby stworzyć z pomocą let, które z angielskiego oznacza niech, to niech się stanie zmienna o nazwie imię. I właściwie to by było tyle, tak? Stworzyliśmy teraz zmienną. I teraz jest kwestia taka, że czym to się różni? Co tu się stało? Popatrz. W momencie, kiedy byśmy stworzyli jakiś warunek, który załóżmy jest prawdziwy, od razu tak zrobimy, i stworzylibyśmy wewnątrz tego warunku właśnie tą zmienną, czyli na przykład właśnie imię, to co się będzie działo, kiedy po instrukcji warunkowej spróbuję wypisać te imię? Tak? Zauważymy, że mamy coś takiego w konsoli, że pisze nam, że imię is not defined, imię nie zostało zdefiniowane, wywaliło nam praktycznie całego JavaScripta, ponieważ odwołaliśmy się do czegoś, co nie istnieje. Odwołaliśmy się do zmiennej, która nie istnieje. Kiedy byś stworzy-, korzystał z var, to jak najbardziej możesz się dalej odwoływać do tego imienia, ponieważ var nie przestanie istnieć, jeżeli zakończy się taki blok kodu, tak? Natomiast przy pomocy let przestanie istnieć. I ma to swoje zalety. Jakie? No przede wszystkim, <laughs> gdy zmienna już jest nieużywana po bloku, bo najczęściej tak jest, no to w tym momencie zwalniasz miejsce w pamięci, tak? Nie masz w tym momencie, jakby to było dużo więcej kodu, dużo więcej tworzonych zmiennych, przestałeś z nich korzystać, no to po co one mają wisieć w pamięci, tak? Przez wiszenie to jest dosłownie, w, w JavaScriptie to jest dosłownie wiszenie, bo zauważ, że kiedy zrobimy tak, to my tu w tej konsoli możemy się odwołać cały czas do tego imienia. Widzisz, pisałem imię i jest Arkadiusz, tak? Czyli to wisi dosłownie. Więc jakbyś miał tutaj ko-, konkretne, nie wiem, tablice z tysiącami elementów, to one wiszą, pomimo tego, że już nie zostaną nigdy użyte. Tak więc skorzystanie z let jest zdecydowanie w takim wypadku lepsze, tak? Jeżeli już nie będziesz korzystał, bo jeżeli byś miał zamiar korzystać, to wtedy inteligentniej byłoby skorzystać z var, tak? Natomiast w naszym wypadku w większości w stu procentach prawie jest to let. I teraz następna rzecz. Zauważ, że co się stanie, kiedy spróbuję się do, odwołać do imienia, zanim ono w ogóle powstało. Czyli, w-, ale z, gdy korzystaliśmy z vara, ok?
Zauważymy, że pojawi nam się coś takiego jak undefined. Czyli jestem w stanie się odwołać do czegoś, co jeszcze nie istnieje. Co prawda jest jeszcze niezdefiniowane, bo kod nie został wywołany, ten tutaj, który przypisuje tą wartość, ale do samego imienia jesteś w stanie się odwołać. I takie coś nazywamy hoistingiem. Ok? Hoisting. Hoisting to jest taki mechanizm, który pozwala na używanie zmiennych przed ich deklaracją, czyli tu zadeklarowaliśmy, a jednak używamy ich wcześniej. W przypadku zmiennych deklarowanych za pomocą var są one tak jakby unoszone, hoisted z angielskiego, ok? Na początek tak jakby programu, całkowicie naszego programu. Są one w takim razie dostępne. Co prawda niezdefiniowane, ale dostępne. I to jest problem, bo gdy przypadkiem odwołasz się do czegoś takiego i, myśl, i sobie tak jakby zakładasz, że to tu istnieje, to twój program może się rozlecieć. Ja wiem, że ten kod tutaj ma ile? Parę linijek kodu, ale wyobraź sobie, że ma tysiąc i ty spróbujesz się do czegoś odwołać, co jeszcze nie istnieje i będziesz się później zastanawiał, dlaczego ta, te porównanie nie działa. Na przykład porównujesz imię z Arkadiuszem gdzieś tam, tym pięknym imieniem, no i nic się nie dzieje, bo on przecież jest niezdefiniowane, tak? Dlatego skorzystając z let jest lepiej z tego względu, że, to damy sobie tutaj pod komentarz, mamy w tym momencie informację imię jest not defined, bo nie zachodzi coś takiego jak hoisting, tak? Przy let nie zachodzi i w takim wypadku po prostu on tutaj nie istnieje. Let zabezpiecza nas również przed ponowną deklaracją czegoś. Stwórzmy sobie zmienną a i przypiszmy do niej na przykład pięć z pomocą let, a następnie spróbujmy ją stworzyć ponownie i przypiszmy do niej dziesięć. Zauważymy, że nie tylko mm, będziemy musieli przejść tutaj, żeby zobaczyć problem, że próbujemy zadeklarować ponownie zmienną a, ale nawet edytor nam podpowiedział, że robisz coś, czego nie można wykonać. I żeby to zrobić, czyli właściwie nadpisać wartość zmiennej, po prostu piszesz a równa się dziesięć. Teraz zmieniłeś po prostu, nie stworzyłeś nowej zmiennej, tylko podmieniłeś zawartość. W przypadku var możesz do woli sobie robić to tyle razy, ile sobie żywnie dusza podoba. No i zastanowisz się pewnie, no w czym problem? Po prostu przecież co, co za różnica, i tak zmieniłem wartość. No <laughs> dobra, przy takim kodzie, że ja sobie to robię jeden na linia po drugiej, <laughs> masz rację. Ale jeżeli kod miałby pięć tysięcy linii kodu i używałbyś tych zmiennych w różnych miejscach i ty na, i, i tak naprawdę nie wiesz, jak nazywają się wszystkie zmienne, bo nawet nie pamiętasz, bo tak duży jest ten kod. No i nagle zdecydujesz sobie, że stworzysz sobie zmienną, która już gdzieś tam jest i ty jej podmienisz na przykład number na dwadzieścia, ona to była jakaś liczba, która była dosyć ważna w programie i zrobisz coś takiego i nic cię nie poinformuje o tym, że ty to zrobiłeś i zrobiłeś takie taki błąd, tak, <laughs> to, no to masz problem, bo rozwaliłeś działanie swojego całego programu, a nawet nie wiesz dlaczego. A nawet się może to okazać później, bo dopiero inną funkcjonalność, która wykorzystywała tą zmienność, tą, tą zmienną właśnie number, będzie wykorzystyw- jest wykorzystywana totalnie w innej jakby funkcjonalności całego twojego programu. <laughs> Nie? No więc pamiętajmy o tym, że let zabezpiecza nas przed takimi problemami. I to jest właśnie fajne. Nie ma możliwości ponownej redeklaracji zmiennej. Natomiast ciekawe jest też to, popatrz, że tutaj na przykład imię, to jest super, no przestanie istnieć po tym bloku. Czyli jeżeli jesteś w stanie skorzystać z imienia ponownie, tak, to zauważysz, że jest to możliwe, tak? Ty ponownie zadeklarowałeś imię, ale po tym jak już przestało istnieć, bo tu już nie istnieje, tak, po tym bloku kodu. Więc to jest fajne, bo on ci jakby daje gwarancję tego, że korzystasz z czegoś unikalnego. Ta nazwa na pewno nie została już wcześniej wykorzystana w twoim kodzie, więc możesz się w nią bawić ile sobie chcesz. Zapewne się jeszcze tutaj zastanawiasz, przecież powiedziałeś, Arku, że var ma zasięg funkcyjny, a my przecież tu nigdzie nie mamy funkcji. A stwórzmy sobie w takim razie funkcję test. I stwórzmy wewnątrz tej funkcji zmienną na przykład a, której przypiszę pięć, tak? To wszystko tutaj zabierzemy pod komentarz i spróbujmy wypisać a, które jest tutaj wewnątrz, tak? Przed testem. Zauważymy, że nie jest zdefiniowany, dlatego że ma zasięg funkcyjny, czyli wewnątrz funkcji, której zostało to stworzone. Wcześniej, kiedy tak robiliśmy, to mieliśmy do tego dostęp, kiedy zrobiliśmy na przykład instrukcję warunkową, tak? Jeżeli napisaliśmy if true, tak? To w tym momencie, gdy stworzyliśmy właśnie tą naszą zmienną a, to mogliśmy się do niej odwołać, tak? Dla, co prawda jest undefined, ale mogliśmy się do niej odwołać. Natomiast w przypadku funkcji widzimy, że nie ma takiej możliwości, kiedy korzystasz z vara nawet, tak? Bo ona ma zasięg funkcyjny, czyli do funkcji, do której została stworzona. Kiedy robimy to tak jak tutaj powyżej, tak, no to w tym momencie z, tak jakby funkcją jest cały twój program, tak? Ma zasięg tak jakby globalny, ok? Ty masz tutaj właśnie te var. Czyli my mamy tu jakby zasięg do tego miejsca globalnie, do funkcji globalnej, tak? I dlatego tutaj była taka możliwość, bo if tak jakby należy do, do tej funkcji globalnej. Bo, no bo w sumie też tutaj mógłbyś stworzyć funkcję, funkcję jakiś if, tak? If true, o, w ten sposób, tak? No i zauważ, że No to, to nie zmieniło nam tutaj nic, ale wewnątrz, na przykład kiedy zrobisz właśnie alert A, tak, to ten alert się wyświetli. To prawda, teraz nic się nie wyświetli, bo wywaliliśmy błąd przez tego alerta tu, więc musimy go sobie pod komentarz zabrać. E, natomiast ten alert e, if true var a, aha, no <laughs> warto by było jeszcze wywołać funkcję, więc wywołajmy tą funkcję i widzimy, że jest undefined. Ok? E, czyli jest, hoisting występuje w ten sposób, że przechodzi do zasięgu glo- globalnego, to znaczy do zasięgu jakby funkcji, która jest nad var, tak? Czyli w tym wypadku najbliżej jest test, tak? W ten sposób. Także już rozumiemy, gdyby ktoś Was zapytał się o różnicę między let i var, na przykład na interview question, tak, jak na pytaniach o pracę, to teraz będziesz wiedział, co znaczy ten funkcyjny zakres, tak? Bo to jest dosyć ważne. Niektórzy tylko wiedzą o tym, że zasięg blokowy na przykład jest. Nie wiedzą, co znaczy, że funkcyjny. Nie wiedzą, co to jest na przykład hoisting, czyli właśnie te unoszenie zmiennej i użycie jej, możliwość użycia ich wcze- wcześniej, przed jej deklaracją, tak? I teraz jeszcze taki może jeszcze przykład dodatkowy, żeby sobie to potrenować, a nie żeby to wszystko takie suche było, to proponuję stworzyć sobie zmienną z pomocą let, której przypiszemy zero na samym starcie, a następnie skorzystamy pętli for. Zauważ, bo to jest ciekawe, że w pętli for tutaj też się tworzy zmienną z pomocą var lub let, tak? Stwórzmy na początku ją z pomocą var. I przypiszmy tutaj i równa się zero, kiedy i jest na przykład mniejsze od dziesięciu, no to i plus plus, czyli ta pętla wykona się dziesięć razy. I chciałbym na przykład y, liczby powiększać za każdym razem sumę o cztery. To tutaj wszystko sobie zabierzemy pod komentarz, żeby nam nie przeszkadzało i zobaczmy, co się dzieje. Czy jestem w stanie odwołać się teraz do sumy? Jestem w stanie. Widzimy, że suma to jest czterdzieści. Czy jestem w stanie się odwołać do i? Jestem w stanie. Widzę, że i jest równe dziesięć. Czyli tak naprawdę po, po, ta pętla, która już się wykonała, ma cały czas zmienną, która dalej istnieje. Tak? Ta var od i istnieje do końca działania naszego programu. A co jeżeli no, no, no już to nie będzie użyte nigdzie? No, lepiej by było zastosować tutaj w tym wypadku wtedy let, tak? Widzimy, że teraz I is not defined, nie jest zdefiniowane i tutaj też, jeżeli spróbujemy się odwołać do tego, no to wywali nam całkowicie program. Natomiast ciekawe jest to, że ja uważam, że tu wbrew pozorom czasem są przypadki, kiedy lepiej jest zastosować var niż let. O, Czyli są też takie przypadki, oczywiście, bo zauważ, że może być taki przykład, że chcesz wiedzieć, kiedy coś się zakończyło, w jakim momencie pętla się zakończyła. Spróbujmy sobie zrobić to o, w ten sposób i teraz jeżeli suma jest równa, powiedzmy dojdzie do dwunastu, to chciałbym breaknąć mój program, tak? Chciałbym zakończyć go, już pętlę nie chcę, żeby wyko- będzie wykonywała. Czyli jak zajdzie jakiś pewien warunek, ja nie chcę, żeby to się dalej wykonywało. I kurczę, i teraz chciałbym wiedzieć, kiedy to się stało, przy której iteracji. No to żeby być w stanie to zrobić, to jak widzisz, no teraz jestem w stanie, wiem, że to jest przy trzeciej iteracji, tak? Natomiast gdy zawalę i skorzystam teraz z let, no to nie jesteś w stanie tego zrobić, tak? Musiałbyś stworzyć dodatkową zmienną, która by tak naprawdę no, śledziła to wszystko. Co moim zdaniem dodałoby trochę właśnie więcej zamieszania, niżeli e, dodałoby to jakby plusów, tak? Tak więc lepiej w takim wypadku, według mnie, jeżeli chcesz wiedzieć, czemu, kiedy się zakończyła na przykład pętla, skorzystać z var. Więc nie róbmy bezmyślnie, że o, zawsze korzystaj z let. W większości wypadków tak, natomiast gdy wiesz, co robisz, gdy wiesz, jakie są różnice, to może się zdarzyć, że może będziesz chciał skorzystać z vara zamiast let, tak? To by było tyle w tej lekcji. Dziękuję bardzo.